Witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się sekretami i waszymi teoriami, bo jest tu jeszcze bardzo dużo rzeczy, które można zobaczyć i o których być może nie wiedzieliście. W ogóle zacznijmy od tego, że pewne rzeczy wyłapał I S O Toilet, moi drodzy, i zobaczcie, co jest bardzo istotne, to to, że ci goście, ci inżynierowie, którzy tu widzicie, mają taką napis, który tutaj jest i jest to napis, który odnosi się do kamer w G T A sześć, moi drodzy. Sami zobaczcie. I odnosi się, słuchajcie, do, do takiej kompanii, takiej firmy, która była firmą ochroniarską w G T A sześć, jak widzicie, więc ciekawe nawiązanie. Ale to nie koniec sekretów, bo mamy tutaj też nawiązania, słuchajcie, do poprzednich odcinków, w sz-, w szczególności shortowych Skibidi Toilet. I to jest niebywałe, że tu na przykład ta tablica rejestracyjna, którą zobaczymy, e, słuchajcie, oglądając ten odcinek, pokaże nam pewien kod, który można na-, e, odnieść do odcinków w Skibidi Toilet. Poczekajcie, gdzie my mamy te, ten samochód? Tutaj. Zobaczcie. W ogóle ten samochód był też widziany w poprzednich odcinkach Skibidi Toilet. To jest też nie, niebywałe. No i mamy tego gościa. Słuchajcie, ten gościu tutaj, ten speaker, ten głośnik, on był pokazany już w tym początkowym odcinku dwudziestym czwartym bodajże. Jak widzicie, na rejestracji również mamy liter, cyfrę dwadzieścia cztery i jest to nawiązanie. Tutaj jest ten odcinek dwudziesty czwarty, słuchajcie. I to jest nawiązanie właśnie do tego odcinka, bo wtedy pojawiły się pierwszy raz głośniki. Więc to jest ciekawe i ten głośnik, którego tutaj zobaczymy, również jest pokazany tutaj w tym odcinku sześćdziesiątym drugim. Zobaczcie, to jest odcinek dwudziesty czwarty, który jest na rejestracji. Dodatkowo ten głośnik jest tutaj. Tutaj, jeżeli sobie sprawdzicie, to tutaj stoi, przełączmy scenę, tutaj stoi, słuchajcie, w tym miejscu. Także jest tu naprawdę bardzo dużo nawiązań. W ogóle jeszcze ten kod cały tutaj to jest też easter egg związany z Half-Life'em, bo jak wpiszecie sobie kod miejscowości w Stanach Zjednoczonych, to wyjdzie wam Freeman, tak się nazywa ta miejscowość i to jest nawiązanie do Gordon, Gordona Freemana z Half-Life'a, także ciekawe, fajne, fajny easter egg też. Co jest jeszcze ciekawsze, słuchajcie, jak dodacie te dwie cyfry, to wychodzi wam, słuchajcie, liczba dziewiętnaście i e, dzięki temu popatrzcie, co jest w odcinku dziewiętnastym. W odcinku dziewiętnastym widzieliśmy pierwszy raz tego gościa, który pije te, ten, słuchajcie, ten sok, więc, a on się pojawia również w tym odcinku tutaj, także mega, mega ciekawa, ciekawe nawiązanie. Tu jest ten odcinek, słuchajcie, gdzie myśmy go tutaj pije.
Także mamy tu pełno nawiązań, jest tu pełno takich sekretów, easter eggów. Dodatkowo patrzcie, pierwszy raz tu widać, ja może zasłaniam, więc troszkę przeniosę się do góry na chwilkę. Zobaczcie, widać tutaj system do spłukiwania w toaletach. Wcześniej tego nie było widać. Ciekawe, naprawdę to jest tyle sekretów, tyle rzeczy i ciekawe jeszcze ta mapa, na której się to wszystko dzieje, ten świat tutaj również już kiedyś był używany przez twórcę. To jest, słuchajcie, ten shorcik tutaj, odcinek Ameryka dwa i jak widzicie, to są te sa- ta sama miejscówka, ta sama lokacja, obszar, gdzie się dzieje odcinek sześćdziesiąty drugi w Skibidi Toilet. Co ciekawe, jest tu też obraz tej, tamtej kobiety, o której wspominałem. I to jest Ameryka, tak się zwie ten shorcik. Przejdźmy zatem do, do naszego Skibidi Toilet sześćdziesiąt dwa. Jest bardzo ciekawe to wszystko, co tutaj się dzieje, słuchajcie. No, powiem wam szczerze, że no jestem naprawdę pod wrażeniem, jeżeli, bo, bo jak pierwszy raz analizowałem to wszystko, to nie wyłapałem tego. Natomiast potem obejrzałem sobie też analizy odcinków u właśnie zagranicznych youtuberów, tak jak iSoy Toilet, i tutaj naprawdę jest dużo takich ukrytych nawiązań. Ten odcinek pod tym względem jest bardzo fajnie zrobiony pod względem właśnie easter eggów, takich sekretów, takich ukrytych znaczeń, co nie miało miejsca, tak, nie było tak, tak zrobione w poprzednich odcinkach, nie miało tego miejsca w takiej ilości. Teraz jest tego naprawdę nagromadzona potężna ilość, więc naprawdę jest to coś niebywałego. Mamy tu coraz więcej pytań, jeżeli chodzi, co się stało z tymi inżynierami, którzy tu byli. Oni zniknęli, słuchajcie, bo to nie są ci, którzy leżą tutaj, w tym miejscu, jak była ta fala. To nie są inżynierzy, to są zwykli, jakby zwykłe kamery, a inżynierów tutaj nie ma. To jest ciekawe. W ogóle tutaj prawdopodobnie też wypada, jak sobie sprawdzimy, zwolnimy, tu, tu był, w tym budynku był e, kameraman i on wypadł z tego budynku, jak, jak G-Man e, zaatakował. O, właśnie tu było widać, jak wypada. To jest ciekawe, słuchajcie. Zobaczmy tą falę. No i mamy tu te buty. Według niektórych teorii, właśnie tak jak ja wam proponowałem, istnieje coraz więcej tych osób, które zajmują się tą tematyką, w szczególności zagraniczną, które analizują, właśnie biorą pod uwagę, że tych naukowców, Boże, tych agentów, którzy tu widzicie, jest więcej. Czyli ta moja teoria początkowa, kto, zaczynają ją podłapywać te osoby i coraz więcej osób, nawet wiecie, może mnie nie oglądają, ale oni też na to wpadają, tak? Coraz więcej jest danych, takich poszlak, można powiedzieć, które wskazują na to, że tych agentów może być znacznie więcej i według właśnie tej osoby ten agent jest złą, złym agentem. On współpracuje z Skibidi Toilets, więc wydaje się, że jest coś na rzeczy. I również się skłaniam ku temu, że, ten, że część agentów jest dobrych, a część agentów jest złych. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Przejdźmy teraz do, słuchajcie, waszych teorii. Okej, przejdźmy do teorii. Mamy od Jabłko. Teoria, myślę, że ta osoba koło słuchawek to może być osoba z sześćdziesiątego pierwszego odcinka, bo ona też nogi miała czarne, a to może być ta dziewczyna głośnik, która pokonała od razu Skibidi Toilet z części T V Mana, a jak, która pokonała od razu Skibidi Toileta z części T V Mana, a jest może powiązanie z tym naukowcem Tytanem, bo on też tak jakby ten Skibidi Toilet z sześćdziesiątego pierwszego odcinka został pokonany od tej dziewczyny. Tylko że ta dziewczyna, słuchajcie, ona miała mm, obcasy. A tutaj są zwykłe buty takie, które się kupuje, takie eleganckie do garnituru, więc tutaj akurat bym wykluczył, że to jest kobieta głośnik, tak szczerze mówiąc. No bo widzimy, że to są zwykłe buty, nie na obcasie. Przejdźmy dalej. Informix. Moim zdaniem to może nie agent dał te słuchawki, a może ten T V Man, co strzelił focha wtedy, jak dali sobie zniszczyć ten czołg, tak myślę. Dlatego piszę, że ktoś w opisie wrócił i dlatego może podejrzewać, że już naprawili Tytana T V Mana do walki z nim. Być może, słuchajcie, jest tutaj jakaś informacja, że Tytan T V Man wrócił albo Ninja. Słuchajcie, może Ninja wrócił i to są buty od Ninja i on dał ten Ninja ten głośnik. Natomiast te, te słuchawki, być może jest coś na rzeczy. Kto wie, słuchajcie. Nathan. Moja teoria, naukowiec pojawił się tak nagle w odcinku sześćdziesiątym, jak G-Man był niszczony i możliwe, że G-Man ma w sobie alarm, który powoduje, że jak G-Man jest zniszczony, to wszyscy wiedzą. Jak Tytan kamera i Tytan głośnik będą niszczyć G-Mana, to pojawi się nagle naukowiec. Tylko, to znaczy, wydaje się, że naukowiec Skibidi Toilet ma jakiś info, ma jakieś coś, jakieś urządzenie, które pozwala mu um, sprawdzać, co się dzieje naokoło. Natomiast G-Man jest cały czas razem z... Widzieliśmy w tym odcinku przecież G-Mana. On tutaj jest razem właśnie z naukowcem, więc oni są koło siebie. I zobaczymy. Prawdopodobnie w następnym odcinku dojdzie do początkowej fazy walki z naukowcem i G-Manem. Zobaczymy, jak się potoczy to dalej. Obejrzyjcie moje kolejne odcinki, pojawi się teraz na ekranie. Słuchajcie, dzisiaj zaczynam serię z Mortal Kombat jeden. Jeżeli ktoś lubi tego typu filmy, to zapraszam na kanał OK Brot.